Patryk Dudek poleca stację do dezynfekcji rąk Clean Hands firmy Marvis. Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Pierwszy mecz po długiej przerwie, czyli tam oczywiście stres był może troszkę większy. No, cieszymy się z zwycięstwa. No ale z drugiej strony zapominamy o tym. <laughs> Przed nami kolejne trudniejsze, myślę, że pojedynki, kolejne testy do odjechania i mam nadzieję, że testy zdane, także no zobaczymy. No, myślę, że kompletna drużyna, jedna z faworytów do medali, myślę, że tych najcenniejszych mistrzostw Polski. Dla nas, mówię, taki prawdziwy test po meczu w Rybniku, bo jednak drużyna rybnicka miała troszeczkę problemów. Wiemy, jaka jest sytuacja na pozycji juniorskich. Mają kilku klasowych zawodników, no ale Częstochowa ma praktycznie na każdej pozycji klasowego zawodnika i no, szykujemy się na trudny pojedynek i pewnie taki będzie. Też troszeczkę się uczymy tego toru. Mimo że odjechaliśmy wiele treningów, no to a dopiero podejrzewam mecze ligowe pokażą, w którym miejscu jesteśmy, jeśli chodzi o przygotowanie jego, jak się zachowuje. Też procedura taka ligowa jest inna, są warunki pogodowe. Nie wiemy, co będzie z pogodą, bo są prognozy, że może pokropić, czy może popadać. Także składowych jest więcej. No, dzisiaj skupiamy się nad tym, co tu i teraz. Mamy dwa treningi do odjechania. A myślę, że będziemy już tak więcej wiedzieli na temat. A z drugiej strony, no to fruwanie, no to tak się fruwa, na ile przeciwnik pozwala, <laughs> tak? Jeśli jedziemy szybko, mamy spasowany sprzęt i jedziemy z przodu, no to się jedzie troszeczkę łatwiej. No ale wierzę w to, że będzie fajne ściganie. W końcu mamy też szansę na to, że kibice nas, chociaż część kibiców nas obejrzy na żywo. A ja myślę, że z biegiem czasu będzie tych kibiców coraz więcej, będzie przybywać. No ale wiemy, zdajemy sobie sprawę, jaka drużyna przyjeżdża i bardzo mocno jesteśmy skupieni nad swoim przygotowaniem i chcemy optymalnie się przygotować do meczu niedzielnego. To szczęście mamy w tym całym bałaganie, że kiedy zakładamy kaski, wyjeżdżamy na tor, to jesteśmy jakby sami na tym torze i ja szczerze mówiąc nie zwracam uwagi na trybuny, nie widzę tych kibiców podczas wyścigu. Owszem, atmosfera jest inna, nie oszukujmy się, bez kibiców nie ma sportu, tym bardziej sportu żużlowego. A cieszymy się, że będziemy mieli tego ósmego zawodnika, jeszcze może nie w takiej frekwencji, o jakiej byśmy sobie marzyli, ale zawsze to jest krok do przodu i cieszymy się, że parę tysięcy ludzi będzie mogło na żywo nas dopingować.